Cześć, witam Was serdecznie na kanale WavePC i zapraszam Was dzisiaj na kolejną prezentację kolejnego komputera dla jednego z naszych klientów. I o ile poprzednie jednostki to były takie średnio półkowe konstrukcje do na ogół ogólnego wykorzystania, tak dzisiaj bardzo budżetowa skrzyneczka i to w cenie niższej niż obecna generacja konsol. I nie Play pięć, który kosztuje ponad trzy tysiące, ale nawet niższej niż Xbox Series X. Zapraszam na film. W zasadzie tymi pudełkami to ja już Wam nawet sporą część i to dosłownie tej konfiguracji zdradziłem. Ale zanim przejdę do sedna, dwa zdania na temat tego, do czego komputer będzie używany, bo jest to oczywiście bardzo ważna informacja. Po pierwsze, komputer w bardzo ograniczonym budżecie będzie tutaj używany do codziennych zastosowań domowych. Przeglądanie internetu, odtwarzanie multimediów w rozdzielczości Full H D, co dość istotne, oraz gra Metin dwa. Gra o stosunkowo małych wymaganiach. Jak oficjalnie wejdziemy sobie na stronę, tam mamy Pentiuma trójkę jako ten procesor minimalny, a tutaj mamy w zasadzie od dawien dawna niespotykaną konstrukcję opartą na procesor A M D. I mamy dokładnie tutaj Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset G, czyli z grafiką Radeon Vega, i od razu przypisaliśmy do czterech gigabajtów pamięci systemowej do dyspozycji tego zintegrowanego układu graficznego, tego A P U, a w sumie tej pamięci systemowej jest szesnaście gigabajtów, to są kości Goodrama, dwie sztuki, tak żeby działało oczywiście w dualu o taktowaniu trzech tysięcy dwustu megaherców. Całość jest jeszcze dodatkowo wyposażona w chłodzenie boksowe. Tutaj już nie szaleliśmy z budżetem. Zostało to, które dostarczył producent razem z procesorem, a całość została oparta na płycie głównej od Gigabyte'a B pięćset pięćdziesiąt M D S trzy H. Moim zdaniem w tym budżecie cenowym jest to jedna ze zdecydowanie najlepszych konstrukcji, zarówno pod względem możliwości ewentualnej rozbudowy, bo mamy tu chociażby cztery sloty na pamięci RAM, więc bez problemu ten RAM będzie można rozbudować. Mamy oczywiście wolne sloty P C I Express, wszystkie, bo tutaj nie ma żadnej dedykowanej karty graficznej do przeglądania internetu, do multimediów, czy nawet właśnie do Metina dwójki Full H D. Vega w zupełności wystarczy. Ja nie widziałem tutaj żadnego ekonomicznego sensu dokładania do jakiejkolwiek karty dedykowanej. Tutaj właśnie Vega odnajduje się idealnie i moim zdaniem producent właśnie miał na myśli tego typu zastosowania, implantując zintegrowany układ graficzny w tych procesorach. No i oczywiście na koniec zasilacz, zasilacz od SilentiumPC, ale nie najniższa półka, tutaj pozwoliłem sobie wręcz na szaleństwo.
przy tym budżecie, bo jest to Vero L trzy o mocy pięciuset watów. To jest certyfikat osie-, oczywiście osiemdziesiąt plus brąz. Szału nie ma, ale taka moc zasilacza na chwilę obecną ma wręcz ogromny zapas, a należy pamiętać, że będziemy tutaj mieli w razie czego możliwość rozbudowania tego zestawu, dołożenia kolejnych dysków, czy oczywiście dedykowanej karty graficznej, zyskując tym samym na wydajności, a bez konieczności wymiany zasilacza, oczywiście w granicach rozsądku. No i jak o dyskach mowa, to tu od razu wyjaśnienie. W tym zestawie znalazł się nowy dysk od Goodrama, to jest P X pięćset, ale ta wersja G dwa, czyli nowsza wersja doskonale Wam znanych dysków. Zresztą sami mamy taki dysk w serwisie jako jeden z naszych dysków systemowych, serwisowych i też z pojemnością tutaj absolutnie szaleństwa nie było. pięćset dwanaście gigabajtów do tych wymagań klienta to jest aż nadto, a należy pamiętać, że przecież zawsze mamy dalsze możliwości rozbudowy. Mało tego, sama płyta główna wciąż posiada kolejny wolny slot M dwa, więc też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten slot do kolejnego dysku w razie takiej konieczności zagospodarować. Tutaj znajduje się również zainstalowany już przez nas i skonfigurowany system operacyjny, ale bez, y, aktywacji, bo on, y, tak po prostu klient sobie tutaj zażyczył. No i oczywiście obudowa na koniec, dalej klient korzysta z promocji Sharkoon T G siedem M A R G B, obudowa stosunkowo duża jak na gabaryty, y, zainstalowanych w niej podzespołów, ale bardzo dobrze wyposażona. Mamy tu cztery wentylatory z adresowanym podświetleniem, trzy na froncie, jeden na tyle, to praktycznie cały siateczkowy, oczywiście wszędzie filtry i bez problemu ta obudowa pozwoli na rozbudowę tego zestawu w przyszłości, a nawet, bo to jest obudowa, która wbrew tej nazwie mieści płyty w pełnym formacie A T X, możemy ze spokojem przejść z płyty w formacie mikro na pełnego A T X-a, jeżeli będzie taka konieczność. Bez problemu pomieścimy tutaj również niereferencyjne chłodzenia i wejdą karty graficzne o całkiem sporych parametrach, zarówno jak chodzi o długość, jak i szerokość. Moi drodzy, z tej krótkiej prezentacji ode mnie na dzisiaj na tyle. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Oczywiście wszystkie linki i pełna specyfikacja techniczna w opisie tego filmu. I to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć, hej, trzymajcie się.